Witam Państwa serdecznie w kolejnym odcinku naszego cyklu spotkań malarskich. Tym razem będziemy wspólnie malować obraz w stylu francuskiego postimpresjonisty Paula Cézanne'a. Rozpoczynamy od nakładania farby na całą płaszczyznę płótna. Będzie to kolor jasno-niebieski. Następnie przechodzimy do wykonania szkicu. Kolor, który użyjemy do tego celu, to ultramaryna. Ja używam farby olejne, ale farby akrylowe również będą się nadawać do wykonania tego obrazu. Tematem naszego obrazu będzie martwa natura, którą mogą Państwo malować bezpośrednio przyglądając się tej martwej naturze, albo też używając fotografii jako Państwa referencji. Wykonując szkic, nie używamy dużo farby, jak również nie bawimy się w malowanie żadnych detali. Podstawowe kształty są dla nas tutaj najważniejsze, tak aby uchwycić duszę naszej martwej natury czy kompozycji, a nie bawić się w oddawanie czy cyzelowanie każdego najdrobniejszego jej elementu. Na to przyjdzie czas później. Szkic jest już skompletowany i teraz czas na nakładanie kolorów. Rozpoczynamy od nakładania koloru żółtego. Proszę zwrócić uwagę, że ja nakładam ten kolor w bardzo specyficzny sposób. Mianowicie grupuję razem krótkie pociągnięcia pędzla położone jeden obok drugiego. Dzięki temu udaje mi się uzyskać efekt takich małych sekcji tła pokrytego żółtym kolorem z pulsującą energią w środku. Bo przecież nakładając farbę pociągnięciami pędzla, które są równoległe i położone jedno obok drugiego, uzyskujemy efekt koloru i energii, którą nasz obraz potrzebuje.
Proszę również zwrócić uwagę na wielkość pędzla, który używam do malowania tego obrazu. Jest to średniej wielkości płaski pędzelek o włosiu syntetycznym. Jakkolwiek, jeżeli Państwo preferują użycie pędzli o naturalnym włosiu, to czemu nie? Teraz poza kolorem białym do żółtego koloru dodałam również kolor niebieski i trochę koloru brązu, tak aby oddać, tak jak ja widzę, kolor dyni i dodatkowo jeszcze wzbogacić kolorystykę naszego tła. Jeszcze raz podkreślam, sposób, w jaki nakładam farbę, jest inny niż normalne malowanie. To są krótkie, równoległe pociągnięcia pędzla położone jedno obok drugiego. Ja lubię porównywać tą technikę malowania do pracy nad rzeźbą, bo tak przecież pracujemy nad obrabianiem kawałka kamienia dłutem. Wchodzimy tym dłutem w powierzchnię kamienia, jedno pociągnięcie obok drugiego. I tak właśnie wygląda nasze nakładanie farby metodą Cézanne'a. Teraz powolutku przechodzimy do innych części czy elementów naszego obrazu, nakładając farbę w różnych kolorach, ale cały czas utrzymując tę samą technikę malowania. Innym z ważnych elementów techniki malarskiej Cézanne'a jest użycie linii zarysowującej kształty przedmiotów, które używał w swoich martwych naturach. Ta linia jest wykonana z reguły kolorem niebieskim i składa się z większej ilości krótszych linii. W ten sposób Cézanne używał efektu graficznego spłaszczania przedmiotów, które malował. Jakkolwiek możemy dostrzec tutaj swoistą kontradykcję, bo przecież przyglądając się owocom, dostrzegamy, że mają one poczucie trójwymiarowości poprzez zaznaczanie innymi kolorami, jak również innymi odcieniami różnych płaszczyzn, które się na nie składają. Podobny efekt używał Van Gogh w swoich obrazach. Niemniej muszę tutaj od razu nadmienić, że w odróżnieniu do Van Gogha Cezanne używał bardzo mało farby, tak jak byłby bardzo, bardzo oszczędną osobą, gdzie większość oczywiście malarzy musi być, bo nie ma wielkich zasobów finansowych. I tak już powoli zbliżamy się do końca malowania naszego obrazu, a ja już chciałam Państwa zaprosić do oglądania kolejnego odcinka naszego cyklu malarskiego. Tym razem będziemy malować obraz innego wybitnego impresjonisty, Claude'a Monet. A teraz do widzenia, do usłyszenia, bye bye.